Czy naprawdę można wierzyć, że samobójstwo i rzeź na terenie szpitala otwiera bramy raju? To mogło kierować islamistą, który wszedł w tłum pakistańskich adwokatów w mieście Quetta i zdetonował bombę. Kilka kilogramów materiału wybuchowego i kulki od łożysk spowodowały masakrę. Liczba ofiar waha się od siedemdziesięciu pięciu do ponad dziewięćdziesięciu. W większości to prawnicy w tradycyjnie noszonych w Pakistanie czarnych garniturach i krawatach, którzy zebrali się pod szpitalem z powodu wcześniejszego zamachu na ich kolegę. Do ataku przyznała się organizacja pakistańskich talibów. Twierdzą, że zaatakowali adwokatów, bo jedynym prawem w Pakistanie powinien być szariat, prawo islamskie. To ta sama organizacja, która w Wielkanoc zaatakowała chrześcijan w Lahore. Wtedy zginęło siedemdziesiąt pięć osób, a ponad trzysta zostało rannych. Paradoksalnie liczba zamachów terrorystycznych w Pakistanie spadła od rozpoczęcia w ubiegłym roku operacji militarnej przeciwko islamistom na pograniczu z Afganistanem. W walkach uczestniczy około stu siedemdziesięciu tysięcy pakistańskich żołnierzy. Zamach w Kwecie pokazuje, jak kruche są sukcesy w walce z terrorystami. Rządowi w Islamabadzie trudno będzie dłużej twierdzić, że Państwo Islamskie nie działa na terenie kraju. Pakistańscy talibowie są powiązani z ISIS, która wkrótce po zamachu również wzięła odpowiedzialność za masakrę.